Witam. Dzisiaj przyjrzymy się nowej chińskiej pilarce. Jest to Demon CS58. Do tej pory miałem Demona CS65, 58 jeszcze nie miałem. To jest nowa sztuka, także zaraz ją zobaczymy trochę bliżej. Ale tak naprawdę na tym filmie chcę Wam nie tylko ją pokazać z bliska, jak ona wygląda, ale też chcę pokazać, na co warto zwrócić uwagę podczas gdy kupimy nową pilarkę chińską, co warto może poprawić, coś zmienić. Więc zaraz przyjrzymy się trochę głębiej. Pierwsze, co trzeba zauważyć, to że to jest tania pilarka. Ona kosztuje 330 zł, więc naprawdę niedużo. Nie można się spodziewać nie wiadomo czego, tak? Wiadomo, że za takie pieniądze nie dostaniemy jakiejś super pilarki. Natomiast to, co tutaj widzicie, to jest taka przeciętna tak naprawdę chińska pilarka. Jeśli chodzi o plastiki, wykonanie, nic szczególnego, trochę źle wykończona. Plastiki takie, no tanie, tutaj nie ma co się oszukiwać, ale jest w miarę ok. Tym bardziej za tą cenę tutaj naprawdę nie spodziewałbym się nic lepiej. Jest w miarę dobrze. Takie szczególne jej cechy, na co warto zwrócić uwagę, zwłaszcza biorąc pod uwagę cenę cały czas, to jest to, że ma easy start, czyli łatwiej się odpala. Ma tutaj taki wziernik, oczko, żeby sobie zobaczyć, jaka jest ilość benzyny jeszcze w zbiorniku. Także to jest bardzo przydatne i fajna funkcja w ogóle. I to, co jeszcze warto zauważyć też, jeśli chodzi o pilarkę w tej cenie, to że ma koło pływające. Nie ma sztywnej zębatki, ma koło pływające, także już jest całkiem nieźle. Poza tym nic szczególnego. Wygląda zupełnie tak jak niemal każda chińska pilarka. Ale zajrzyjmy sobie jeszcze do środka. I tutaj nam się pokazuje właśnie pierwsza bolączka tych chińskich pilarek, czyli filtr powietrza. Naprawdę bardzo kiepski, można próbować go uszczelnić. Ja już nieraz próbowałem. Tego filtra nie da się uszczelnić, dlatego że tu jest siatka słaba. Można kupić z lepszą siatką i tamten doszczelnić. Tutaj jakiś o-ring dać, żeby był bardziej szczelny też na połączeniu, ale tak naprawdę nie wiem, czy nie warto. No, trudno powiedzieć, że nie warto, ale moim zdaniem lepiej sobie od razu zakupić taki filterek papierowy. Jego się kupuje od razu już z podstawą. Całkiem inna konstrukcja, bardzo szczelny. W porównaniu do tych to jest w ogóle, no nie ma co porównywać, tak? Także od razu <laughs> będę chciał zamienić filtry od razu, bo tamten filtr przepuszcza dużo trocin do środka, może nie trocin, ale pyłu takiego. Także nie ma sensu szkodzić pilarce, tak? Będę chciał go zaraz od razu wymienić.
Dodatkowo to, co jeszcze warto też wymienić, to jest świeca. Tutaj mamy świecę jakąś chińską, nic dobrego, to nawet nie jest Champion, tylko jakaś Xia Hui, <laughs> dokładnie. Także ją też będę chciał od razu wymienić na świecę NGK. To warto zrobić. Nie trzeba może, jeśli ktoś chce, to jeśli pilarka pracuje, to można pracować i tak jak dostajemy, tak? Ale warto to zmienić. Dodatkowo zaraz Wam jeszcze coś pokażę takiego, że bo ja wykręciłem tą świecę już wcześniej, tak, żeby sobie sprawdzić pilarkę i powiem Wam, że w środku na tłoku zauważyłem jakieś drobiny. Nie wiem, co to jest, jeszcze nie sprawdzałem, zaraz zajrzymy wziernikiem. Mam go gdzieś tutaj. Pokażę Wam, że warto coś takiego sprawdzić, bo jak się okazuje, u mnie w cylindrze już na tłoku jakieś tam są zanieczyszczenia, więc warto je usunąć, zanim w ogóle uruchomimy pierwszy raz pilarkę. Zaraz Wam pokażę. To, co znalazłem w środku na cylindrze, nie wiem, co to jest, to nie jest opiłek metalu. To wygląda trochę jak, to jest miękkie, to wygląda jak kawałek uszczelki oderwany. Także takie coś było na cylindrze u mnie. Poza tym wygląda, że jest czysto. Tak jak tutaj widzicie, już pozdejmowałem obudowy, dlatego że będę chciał sobie sprawdzić dokręcenie cylindra, czy jest mocno dokręcony. W chińskich urządzeniach to jest dosyć ważne. Myślę, że jest wystarczająco mocno. Przypuszczam, że tam może być na jakiś klej, może nawet złapane, bo nic nie chce się ruszyć. Także tutaj nie widzę problemu, ale przy okazji też oczywiście zdejmę sobie podstawę filtra, bo będę chciał zmienić cały filtr razem z podstawą. A propos gaźnika, to oczywiście jakiś chiński jest. Fuchlin, coś takiego. Nie wiem, na pewno jakiś tani. Ale teraz odkręćmy sobie gaźnik razem z podstawą filtra. O, dość lekko był przykręcony. Także tutaj warto go dokręcić może.
Nawet jeśli ktoś nie zmienia filtra na inny, to może i tak warto sprawdzić dokręcenie, bo u mnie było to raczej dość lekko. Aha. Sprawdzić dokręcenie podstawy gaźnika. Tu mam taką przegrodę, którą muszę najpierw odkręcić. To oczywiście nie jest dla każdego, bo trzeba trochę podłubać. Nie każdy lubi i potrafi. Ja mechanikiem nie jestem, też się na tym bardzo nie znam, ale podstawowe rzeczy mogę sobie sam zrobić. Tutaj widzimy gaźnik. Oczywiście chiński, tak jak mówiłem, jakiś. Tam dalej jest podstawa gaźnika, gumowa, łącznik taki. Ja już dokręciłem ją trochę i powiem Wam, że nawet niedużo, ale troszkę się dokręciło. Moim zdaniem troszkę było za luźno. Także może i warto tutaj było zajrzeć. Teraz złożę to z powrotem i spróbuję zamontować filtr powietrza. Zobaczymy, czy się zmieści pod obudową. A więc już przykręciłem gaźnik razem z tą nową podstawą filtra. Teraz jest plastikowa, ale nie chodzi o to. Może być plastikowa, byle filtr był dobry. Całkiem nieźle to wygląda. Nie wiem, czy się zmieści pod obudowami. Zaraz muszę jeszcze obudowy przymierzyć. Ale to, co warto zauważyć, to że tutaj tego gaźnika i podstawy filtra nie trzeba bardzo mocno przykręcać, dlatego że tutaj jest ten gumowy łącznik. Także my dokręcając, dokręcamy przez gumę. Czyli ona się cały czas powoli będzie poddawać, więc nie ma sensu bardzo mocno na ścisk dokręcać. Trzeba mocno, ale z rozsądkiem, pamiętając, że tu jest guma i ona trochę się zawsze będzie poddawać. Także teraz może zobaczmy sobie, czy nam ta obudowa w ogóle wejdzie. Na razie nie będę jeszcze przykręcał, tylko aby przymierzam, jak to wyjdzie. Na razie jest dobrze. Myślę, że może być. Czyli pokrywa dojdzie, jest ok. Tylko w tej chwili ta nakrętka tutaj z góry nie chce mi pokrywy docisnąć. Tutaj jest duża przerwa, dlatego że ten filtr był wyższy i samą nakrętkę trochę odpycha. Was tutaj nie będę szczegółami zanudzał. W każdym razie wychodzi na to, że da się to zrobić. Trzeba tylko troszkę przerobić tutaj to mocowanie, ale wszystko powinno wyjść dobrze.
Filtr się mieści pod obudową, także jest całkiem fajnie. Mamy już dobry filtr. Skoro mamy już wykręconą świecę i tutaj odkręcony starter, to warto od razu sprawdzić sobie sprzęgło, odkręcić i sprawdzić nasmarowanie łożyska. Zaraz to zrobimy za pomocą, ja to robię za pomocą sznurka. Wkładam po prostu tutaj, tylko nie koniec wystrzępiony, żeby tam nic mi nie zostało w środku, tylko zginam na pół i wkładam taki zgięty. Najpierw sobie ustawię tłok w pozycji, żeby zasłaniał mi, bo odkręcać będziemy w przeciwną stronę, czyli tak jak się dokręca w tą stronę i kręcąc w tą stronę, kręcę, dopóki mi tłok nie zasłoni wylotów, po to, żeby mi sznurka nie przygryzło, jak będę chciał odkręcać. Teraz jak już wyloty są zasłonięte, mogę włożyć sznurka, ile tam wejdzie, na ciasno i zaraz będę odkręcał sprzęgło. Sznurek jest po to, żeby zablokować tłok w miejscu. Sznurek też oczywiście trzeba sprawdzić, żeby był czysty, bez piachu, żeby tam nic w środku nam nie zostało. Myślę, że będzie. A więc spróbujmy teraz odkręcić sprzęgło. O, mocno dokręcone. O cholera. Fuh. Powiem Wam, że nie było lekko. Nie sfilmowałem tego, dlatego że zajęło mnie to dłuższy czas, a nie chciałem, żeby mi się bateria w aparacie skończyła. Więc nie sfilmowałem tego, ale normalnie odkręciłem. Tylko że trzeba było włożyć trochę wysiłku. Bardzo mocno było dokręcone. Zobaczmy teraz, czy jest nasmarowane łożysko, bo to jest, po to w ogóle odkręcamy, to jest bardzo ważne. A w tych chińskich pilarkach często łożyska nie są nasmarowane. Tak jak mówiłem, jest kółko pływające 325, a łożysko jest suche. Łożysko jest suche.
Coś tu delikatnie jakiś smar czy olej, jakieś resztki się skądś wzięły, ale ogólnie łożysko jest suche, zaraz muszę nasmarować i składamy. Więc sobie łożysko nasmaruję tak porządnie, żeby tu w rowkach zostało smaru na później. Warto coś takiego od czasu do czasu zrobić, bo smarowanie tego łożyska jest bardzo ważne, a Chińczycy o tym często zapominają. Jeszcze sobie przetrę sprzęgło, żeby żadnego smaru nie było na elementach ciernych. Można nawet odtłuścić, jak ktoś chce, ale w tym przypadku tutaj nie było tak naprawdę smaru. Prewencyjnie tylko przecieram. I zaraz sobie to skręcę. Skręcać tak mocno nie trzeba, dlatego że to sprzęgło zaciśnie się pod wpływem pracy później. Wyciągnę sznurek. Ustawię teraz w drugą stronę, żeby zasłoniło kanały wylotowe i z powrotem go wstawię. Wsunę. Można by go nie wsuwać, tylko po prostu przekręcić w drugą stronę, ale wtedy pamiętajmy, że kręcąc w drugą stronę tłok się opuszcza i my możemy odsłonić znowu otwory wylotowe i ten sznurek może gdzieś tam się dostać i później zostać przycięty przez tłok. Także lepiej wyciągać sznurek i później wkładać od nowa. On nie musi być teraz już mocno. A, zaraz, bo zapomniałem o kółku pływającym. No to przecież... Ajajaj. Podstawowe błędy. Kółko musi być.
Nawet jak człowiek nie jest mechanikiem, tak jak ja, no to jednak pewne rzeczy przy pilarce warto robić samemu, warto o tym pamiętać, warto potrafić. Dobra. Tak jak mówię, ono się samo później zaciśnie podczas pracy, także nie trzeba bardzo mocno. I teraz nową świecę wkręcę. To, co jeszcze można zrobić, jeśli ktoś się obawia, że w cylindrze jest sucho i nie chce odpalać tego pierwszego odpalenia zrobić na suchym cylindrze, to można też sobie, tak jak ja tutaj w atomizerze, zmieszać pół na pół paliwo z olejem, taką mieszankę bardzo bogatą zrobić i tam trochę psiknąć do środka. Dobrze, że jest atomizer, dlatego że rozpyla paliwo i ono tam na ściankach osiada. Później oczywiście ten nadmiar paliwa trzeba wypompować stamtąd. Niech się trochę rozrusza i można wypompować, wylać. Kilka razy pociągnąć, żeby to się przelało. Być może, że będzie troszkę zalana w tej chwili pilarka, ale przynajmniej będzie dobrze nasmarowana. I dopiero teraz przykręcam świecę. No i dobra. Mocno dokręcona świeca. Tutaj muszę zauważyć, że ten element, który przy fajce jest i zasłania nam dostęp powietrza między komorą tutaj gaźnika a komorą cylindra, jest w tej pilarce bardzo fajnie zrobiony, bardzo szczelny. On mi tu się podoba. Zwykle tutaj jest duża nieszczelność, natomiast w tym przypadku jest to elegancko zrobione i bardzo szczelne. Więc pilarka już jest skręcona. Teraz sobie założymy łańcuch i prowadnicę. Prowadnica oczywiście nie jest jakiejś wysokiej jakości, ale może być, nie jest taka zła. Jak na tanią chińską pilarkę to jest ok. W moim drugim Demonie CS65 całkiem nieźle się tam ta prowadnica sprawuje. Nie wiem, czy to jest taka sama. Kolory są inne. Łańcuch, jaki dostajemy, to jest 325 pół dłuto, rowek 1,5.
Od razu muszę Was uprzedzić, że łańcuch warto, a nawet trzeba naostrzyć od razu po założeniu, dlatego że on przychodzi raczej kiepsko naostrzony. Polecam od razu naostrzyć. Tutaj jeśli mamy zębatkę pływającą, to trzeba koniecznie zawsze przy zakładaniu łańcucha upewnić się, czy łańcuch dobrze wszedł na zębatkę, dlatego że ona jest ruchoma i może się zdarzyć, że łańcuch wejdzie obok zębatki. Jest taka możliwość, także warto to sprawdzić. To, co jeszcze może zrobię najpierw, to trochę oleju dam na prowadnicę, bo jest sucha. To jest wszystko nowe. O, trochę oleju nie zaszkodzi na dobry początek. A więc to, co ja sobie zrobiłem, żeby tutaj usprawnić zamykanie, a czy może nie usprawnić, ale żeby było dobrze i szczelnie, to zamontowałem sobie filtr, po prostu przykręciłem na zupełnie osobną śrubkę, nakrętkę z podkładką, także filtr już dobrze jest trzymany. Natomiast samą górę to tak naprawdę byle czym można sobie złapać. Ja tu mam taką gumową podkładkę. Nie tą stroną ją włożyłem. O, teraz będzie dobrze. O, jest gumowa podkładka i tą nakrętkę, która tutaj była wcześniej, ściąłem po prostu sobie część, żeby była krótsza. I ona służy mi teraz już tylko do dokręcania samej tej obudowy wierzchniej. Tutaj jeszcze sobie sprawdzę dokręcenie tłumika. No, troszkę można było go dokręcić mocniej. Zastanawiam się, czy go całkiem nie odkręcić, nie zobaczyć, jak tam wygląda połączenie, ale nie, tam nie jest to konieczne. Za mocno też nie można, żeby tam nic nie uszkodzić. Warto jeszcze później co jakiś czas sobie sprawdzać to dokręcenie, żeby nam śruby się nie pogubiły, żeby tłumik się nie poluzował. No i dobra, chyba jest pilarka gotowa do pracy.
Oczywiście trzeba jeszcze zalać, zaraz odpalimy. Więc co tak naprawdę tutaj sprawdzałem i poprawiałem? Filtr powietrza to jest tak naprawdę konieczność, bo te, które tutaj dają, to jest tragedia w tych chińskich pilarkach. Dokręcenie gaźnika, łącznika gaźnika, tej podstawy. No i też można dokręcić, spróbować dokręcić cylinder. U mnie nie poszło, albo jest dobrze dokręcony, albo jest złapany na klej. I po prostu nie zerwałem, no nie chciałem za mocno, żeby nie zerwać tego kleju, jeśli faktycznie jest na klej. I też bardzo ważna sprawa jest, żeby właśnie odkręcić sprzęgło, nasmarować łożysko pod sprzęgłem, bo ono często jest suche i wtedy wyrabia się, wał się wyciera. No trzeba, po prostu co jakiś czas trzeba to łożysko rozkręcić i nasmarować. No i to chyba w sumie tyle. Zaraz zalejemy i odpalimy, zobaczymy, jak ona pracuje. Ja tą pilarką jeszcze, w ogóle takim modelem pilarki nie pracowałem, także też chcę zobaczyć, jak ona funkcjonuje, jak ona chodzi. Więc zaraz zobaczymy. A więc dolejmy oleju, paliwa. Tak w ogóle to wiecie, co według mnie jest największym problemem w chińskich pilarkach, co jest ich największą bolączką? Mi się wydaje, że użytkownicy. Użytkownicy, którzy myślą, że kupią pilarkę za 300-400 zł i po prostu sobie odpalą, będą pracować i nie wiem, będą ją traktować tak jak jakiś profesjonalny sprzęt i nic się nie stanie. Trzeba być świadomym tego, że takie pilarki są tanie, dlatego że są zrobione trochę gorzej, tak? Trzeba właśnie wykonać kilka czynności, zanim się w ogóle odpali. Trzeba je troszkę delikatniej traktować podczas pracy. No i wtedy nam się odwdzięczą, tak? Oczywiście nie zawsze, niektóre wiadomo będą wadliwe. Nie da się tego uniknąć nawet w profesjonalnym sprzęcie, ale generalnie pilarki na tych silnikach, na tej konstrukcji, to jest konstrukcja Zenoah, one są bardzo fajnie robione, dopracowane już, nie są super, ale są dobre, są naprawdę dobre. Jak człowiek zadba, to można nimi sporo popracować, nie zawodowo, nie w lesie, ale koło domu jak najbardziej. Lać dobre paliwo, dobrą mieszankę. Nie musi być tutaj, jak tutaj zalecają, 1,25. Ja leję 1,40, 1,32, tylko na dobrym oleju i jest dobrze.
Ja tam mam kilka maszyn tego typu chińskich i powiem Wam, że nie narzekam. Czasami się zdarzy jakiś problem. Najczęściej to jest zasysanie lewego powietrza, dlatego właśnie, że śruby są źle podokręcane. Dlatego to proponuję zawsze sprawdzać. Dokręcenie śrub, dokręcenie gaźnika. Dobrze, więc zalana. Zobaczmy, jak się odpala. Nie będę teraz sprawdzał może cięcia. Niedługo spróbuję sprawdzić cięcie tej pilarki razem z Demonem CS65. Zobaczymy, czy różnią się jakoś, jeśli chodzi o prędkość cięcia. Teraz zobaczmy tylko samo odpalenie. Starter bardzo miękki, fajnie się pociąga. Wygodny. Pompki nie ma. Coś tu jakiś problem widzę. Zobaczymy bez ssania, może już załapało, ale wątpię. Podejrzanie długo nie chce odpalić. Może iskry nie ma? Ale zobaczmy, zobaczmy jeszcze. O, jednak doszło paliwo. Powiem Wam, że praca bardzo przypomina tego mojego drugiego Demona, jeśli chodzi o dźwięk. Tutaj, jak mówiłem, łańcuch już się troszkę wyciągnął, ale jeszcze chwilę, niech się jeszcze trochę bardziej wyciągnie, to go napnę. Generalnie na razie wszystko wygląda dobrze, pracuje fajnie, reakcja na gaz jest. Myślę, że ustawienie gaźnika jest całkiem rozsądne. Jeszcze nie wiem, jak będą maksymalne obroty. Wydaje się być mieszanka za bogata na maksymalnych obrotach. Ale to już w materiale będę musiał sprawdzić podczas cięcia. Także Tak wygląda ten Demon. W następnym albo w którymś z następnych filmów spróbuję go porównać i budową, i pracą do tego mojego drugiego Demona CS65. Zobaczymy, czy one się różnią, bo cenowo trochę się różnią, ale czy budowa jest jakaś inna, czy warto dopłacić za tamtego, czy nie warto, bo ta jest bardzo tanią pilarką i wygląda na to, że całkiem nieźle chodzi. Także na dzisiaj to jest wszystko, co chciałem Wam pokazać. Dziękuję za oglądanie, zapraszam na inne moje filmy. Do zobaczenia.